Tłumacz, że jest pierwsze wydanie państwowe tych, co, po, co zginęli.
Jakie, jakiego państwa?
Polskiego, do cholery ja.
A jaki tu jest Katyń?
Ale to jest jaka?
A jaki tu jest Katyń?
A co to jest?
Rzeczpospolita Kaczyńska? Czy Rzeczpospolita?
Polska!
Tak?
Ty.
I tylko tyle osób jest ofiar?
Ale to nie myśmy to wieszali.
Ja nie mówię, że pan.
A kto? To jest kłamstwo.
Ja nie mówię. Ja mówię tylko, niech pan policzy, kogo
Ale wy to filmujecie, pod tym siedzicie. To
No, no to
brakuje.
jest kłamstwo.
zdejmujcie, my, myśmy tego nie wieszali.
A ja, a ja też nie wieszałam.
Ale jak nam policja powiedziała, że każdy może powiesić co chce.
Dlaczego nie ma, dlaczego nie ma dziewięćdziesiąt sześć osób, tylko szesnaście?
Jak ja, jak ja, jak ja powiedziałem, że to, to nie może być.
Tak, spokojnie.
A, a, a policja nam powiedziała, to może być.
To jest kłamstwo. Proszę to zdjąć, bo to jest kłamstwo.
Wy macie krzyż, a oni mają to. To pani powie tym zadymiarzom, co przyjdą o siedemnastej.
A kto tu jest zadymiarzem? Kto tu
Kto tu jest?
My
Kto tu siedzi?
siedzi i
siedzi.
Wy to filmujecie.
pilnuje własnym tyłkiem?
Proszę zdjąć, nie ma problemu.
A jaki tu jest Katyń w ogóle?
Nie, nie, pani siedzi, się nie denerwuje.
Ja się nie denerwuję.
A ja do tamtej pani mówię.
Jak można takie kłamstwo tu wieszać i jeszcze pilnować to?